Jeżeli chcesz zaangażować swoje mięśnie dwugłowe na leg pressie, to musisz wybrać zupełnie inną maszynę, bo leg press nie służy do bezpośredniego treningu dwójek. Dwójka odpowiada za wyprost w stawie biodrowym oraz za uginanie stawu kolanowego. Co prawda w leg pressie występuje do pewnego stopnia ruch wyprostu w stawie biodrowym, ale występuje też ruch wyprostu w stawie kolanowym, czyli odwrotność funkcji dwugłowych. Taka sytuacja sprawi, że mięśnie dwugłowe nie wykonają ogromnej pracy i nie uświadczą wystarczającej ilości mechanicznego napięcia, abyśmy odnotowali znaczącą hipertrofię. Mięsień dwugłowy oczywiście pracuje w tym ruchu, ale pracuje w sposób nieefektywny hipertroficznie. Taka sama sytuacja wystąpi przy przysiadzie. Ze względu na konflikt dwustawowy, twój mięsień dwugłowy uda nie będzie istotnie zaangażowany w przysiadach czy w leg pressie. Głównym mięśniem, który zostanie zaangażowany w leg pressie, będzie oczywiście czworogłowy uda.